Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak widzieliście na timelapsach, jestem na etapie kładzenia gładzi. Jest to znowu gładź Atlas G T A, nie jest to żadna reklama, tylko po prostu mi ta gładź jakoś przypada do gustu i często na niej pracuję. Jeżeli ktoś jest spostrzegawczy i widział poprzednie filmy, to wspominałem, że gładzi w tym mieszkaniu nie miałem wykonywać, że, bo gładź była wykonana przez dewelopera. Był te, o tej gładzi, jak wyszła afera z tą, z tą całą gładzią, jest film na moim kanale, jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to wszystko wyglądało, to zapraszam do oglądania. W tamtym filmie wrzucałem zdjęcia i takie krótkie filmiki, które nagrywałem telefonem, co się działo po przyklejeniu taśmy malarskiej zwykłej żółtej na ścianę. Wszystko odchodziło. Dlatego wyszło, wyszło to po prostu tak, że jest wszystko do zrobienia od nowa. Wszystko tutaj było zdrapane, tak samo jak i z sufitu, jak i ze ścian. Miejscami po prostu wystarczyło lekko zwilżyć wodą i po prostu większą szpachelką czy też nożem do gładzi byłem w stanie zdrapywać cały patek. Wszystko odchodziło po prostu od podłoża, czy też, czy to była też ściana, czy to był sufit. Dużo problemów z tymi gładziami było. Firma wykonująca te gładzie stwierdziła, że będą robić poprawki. Po prostu chcieli zamknąć temat tak, że jak mi coś odpadnie, to zaszpachlują, ja to mam przemalować, jak będzie się coś działo, to znowu oni przyjdą i tak to by się, podejrzewam, że to by się ciągnęło tygodniami. Stwierdzili, że mam zagruntować sufit i ściany, zobaczę, co się będzie działo. Przejechałem sobie połowę sufitu, to na powiedzmy na jakieś dziesięć metrów kwadratowych pokazało mi się siedem miejsc, gdzie po prostu bąble odparzenia się robiły, no ogólnie dramat, tak? I dlatego z właścicielem doszliśmy do wniosku, że trzeba to robić wszystko od nowa. To jest największe pomieszczenie, czyli salon z kuchnią, wszystko było zdrapane. Tutaj widać, pewnie to będzie widać na kamerze, jakaś tam, jakaś, jakiś gips jeszcze był pod tą gładzią miejscami. Podejrzewam, znaczy właśnie firma, która wykonywała gładzie, tłumaczyła się, że po prostu były pewnie tynki wilgotne, bo deweloper mi kazał szybko robić i tak dalej. Mówi, że na mieszkaniach niżej to nie było, a w tych wyższych, wyższych jesteśmy akurat na trzecim piętrze, to, to nie jedno mieszkanie miało ten sam problem co tutaj. No i wyszło jak wyszło, jednak wszystko trzeba od nowa zrobić. Wszystko jest zdrapane, zagruntowane, sufit yy, przejechałem sobie na raz, jest jeszcze widać mokre miejsca. Wiadomo, że wszystko idzie na dwa razy. Tak jak widzieliście w timelapsach, ta ściana poszła na pierwszy rzut. Yy, jeżeli chodzi o tą ścianę, nie będzie ona w całości gładzona z tego względu, że Od linii dylatacji w lewą stronę do okna przyjdą panele na ścianę, więc ja po prostu to, co tu było luźne, to wszystko zeskrobałem, zdrapałem, zagruntowałem i to tak zostaje. Gładź pójdzie od tego miejsca dylatacji w prawo w strefie kuchennej. Tak samo tutaj wszystko zdrapane, zagruntowane. Kolejny temat, wklejałem wszystkie narożniki przy suficie, między sufitem a ścianą i w narożnikach taśmy, bo było naprawdę dużo ubytków, jak ja tą gładź zrywałem, tam jakieś dziury, tam było gdzieś akrylo napchane w te dziury i tam no różne cyrki wychodziły, sobie porobiłem zdjęcia, żeby mieć w razie czego dowody, jakby to, jak to wszystko wyglądało, jakby ktoś od dewelopera przyszedł i by się do czegoś przyczepiał, że jednak tak nie było, albo coś, no wiecie jak to jest więcej, lepiej mieć tych zdjęć porobionych, filmików nagrywanych i macie wszystko czarno-białym. Taśmy po prostu powklejałem sobie po całości, żeby zniwelować te pęknięcia, które były, no i żeby po prostu w przyszłości jakieś pęknięcia się nie pojawiały, bo to wiadomo, jest nowy budynek, więc zawsze coś później z czasem też może wyjść. No od tej strony, tak jak będziecie pewnie widzieli na kamerze, w lewą stronę już tej taśmy nie dawałem, bo tutaj panele przyjdą aż do sufitu, więc tutaj akurat potrzeby nie ma, no ale na reszcie ścian, na resztach ścian między sufitem a ścianą i tak samo w narożnikach wszystkich yy, te taśmy powklejałem. Za chwilę też wrzucę Wam jeszcze do, do filmu parę takich ujęć, jak zaciągam piórem, czy też nożem do gładzi. Pierwsza warstwa, myślę, że no, jeżeli chodzi o drugą warstwę tej gładzi Atlas G T A, to może zrobię osobny film, zobaczę ile czasu z tego będzie. Tak samo pojawi się film o szlifowaniu. Później będzie malowanie sufitu na biało farbą antyrefleksyjną. Po, o, o tym też postaram się nagrać film. No i ściany pójdą na kolor, tak? Także myślę, że o odcinaniu kolorów i malowaniu na, na kolor ścian też zrobię film. Wejdę na drabinę, wam pokażę, jak to wygląda. Tak jak mówię, to jest pierwsza warstwa. Jeżeli chodzi o samo nakładanie gładzi, ja teraz już stosuję, przy, przyzwyczaiłem się tego i przekonałem do nakładania wałkiem. Kiedyś to tą blachą tak zwaną tylko zaciągałem, ale po kilku tam próbach doszedłem do takiej lepszej wprawy, powiedzmy, i zaciągam tylko nożem do gładzi. Jeżeli chodzi o samo nakładanie, to może kilka takich uwag. Nie nakładajcie sobie od razu całej ściany. Tak jak sobie przejeżdżałem tą ścianę, to widzieliście na pewno w timelapsach, że po prostu dzieliłem sobie na trzy cztery kawałki, tak? I dopiero i ściągałem, ściągałem nożem do gładzi, zrobiłem sobie na gotową płaską powierzchnię, przejeżdżałem wałkiem z gładzią kolejną, kolejną, kolejną i ściągałem, bo jeżeli po prostu nałożycie sobie całą ścianę, a nie macie takiej wprawy, powiedzmy, lub będzie w, w pomieszczeniu zbyt wysoka temperatura panowała, to nie będziecie mieli po prostu czasu, wystarczającego czasu na obróbkę tej gładzi, tak? Bo on zrobi wam się taka skorupa, tak zwana skórka pomarańczy i będziecie mieli problem, żeby to ściągnąć. A na pewno byście tego nie chcieli. Tak jak mówię, trzeba to wyczuć po prostu. Musicie zobaczyć, ile, na ile czasu jesteście w stanie zrobić na gotowo, przejechać sobie nożem do gładzi. Wiadomo, że tu przyjdzie jeszcze druga warstwa. Do tej drugiej warstwy warto się Przyłożyć jeszcze bardziej niż do pierwszej, z tego względu, że im bardziej, im lepiej sobie wygładzicie tą powierzchnię, czy to, czy to jest też sufit, czy są, są to ściany, wtedy jest mniej szlifowania. Wiadomo, że szlifowanie to jest najgorszy etap chyba składania gładzi, no przynajmniej ja do tego tematu tak podchodzę. Im bardziej sobie wygładzicie tą powierzchnię, jak ten sufit czy ścianę, macie wtedy mniej szlifowania. Jeżeli chodzi o gradację do, do Atlasa G T A, to ja używam dwieście dwieście dwadzieścia papier, ale tak jak mówię, o szlifowaniu gładzi y, będzie osobny film, a kiedy dokładnie ten film wrzucę, nie wiem, to zobaczę, jak to będzie z czasem, bo czasami te filmy też z opóźnieniem wrzucam. Także zapraszam do dalszego oglądania. A więc tak, wszystkie powierzchnie, na które miała być położona gładź, jednokrotna warstwa jest zaciągnięta. Tak to wszystko wygląda na chwilę obecną. To jak widzicie, jeszcze wszystko mokre jest. Za chwilę będę przechodził sobie po prostu do drugiego pomieszczenia, czyli do sypialni. Tam będę przygotowywał sobie ściany pod, Pod gładź, to sobie doschnie i wtedy będę jechał drugą warstwę. Wiem, że Atlas G T A można na przykład metodę mokre na mokre stosować, ale ja po prostu poczekam, jak sobie to doschnie. Wtedy tutaj wrócę i będę przeciągał drugi raz. Tak jak wcześniej wspominałem, na tej ścianie, licząc, tutaj widzicie, gładź jest zakończona, w lewą stronę będą panele, więc tutaj nic z tym nie robiłem, tylko po prostu starą, ta, która była błędnie zrobiona gładź, ściągnąłem, zerwałem, zagruntowałem to wszystko, żeby to miało ręce i nogi. Tak jak mówię, druga warstwa, to może, może po prostu pokażę Wam, jak drugą warstwę zaciągam już tak na gotowo, bardziej w osobnym filmie. Później zrobię jeszcze film o szlifowaniu i tak będą jeszcze kilka filmów o malowaniu i o innych pracach w tym mieszkaniu. Zapomniałem chyba o tym dodać, bo wcześniej chyba o tym nie wspominałem. Mianowicie na jedno warstwo, jedno, przepraszam, na jedno wiadro gładzi dolewam około dwieście do trzystu mililitrów wody, z tego względu, że ta gładź jest dosyć gęsta i po prostu jest ona lepsza w aplikacji, wałkiem się rozprowadza na ścianie czy też na suficie, tak. Jeżeli macie jakieś pytania, to tak jak zawsze piszcie w komentarzach, także dzięki za uwagę i do usłyszenia.